Czy rozpoznawanie twarzy na obrazie z kamery jest trudne? Jak się okazuje, z Pythonem i z biblioteką OpenCV jest to kwestia dosłownie kilkunastu linii kodu. I właśnie jak to zrobić, zobaczysz w dzisiejszym filmie. Dzisiejszy film to również jedna z lekcji kursu Python od podstaw, który tylko do 10 czerwca dostępny jest w niższej premierowej cenie. Zrobimy teraz rozpoznawanie twarzy, ale nie na zdjęciu, a w nagraniu wideo, na żywo. Utworzę tutaj nowy plik rozpoznawanie, podkreślenie wideo. I tutaj zaczniemy w bardzo podobny sposób jak wcześniej, czyli zrobimy import cv2 data, ale zamiast wczytywać obrazek, zrobimy cv2 video capture. Został dodany jeszcze jeden import i tutaj podajemy numer kamery, z której chcemy pobierać obraz. Dam 0 dla pierwszego znalezionego urządzenia. I zaczniemy od sprawdzenia, czy wszystko działa. Tak więc zrobimy while true i teraz video read i w tym momencie OpenCV zwróci obiekt typu tuple, który będzie zawierał dwie wartości. Pierwsza wartość to wartość oznaczająca, czy klatka została właściwie pobrana, czy nie, czyli wartość typu true, false i druga wartość zawierająca już samą klatkę. Możemy nazwać to success i frame i każdą klatkę oczywiście musimy wyświetlić przy pomocy cv2 imshow. Dokładnie tak samo jak robiliśmy z obrazem. Możemy nazwać to video i będziemy przekazywać frame. Żeby to pobieranie kolejnych klatek w pętli właściwie działało, musimy jeszcze dodać jedną rzecz, wait key, czyli tę metodę czekającą na wciśnięcie klawisza i tutaj podajemy 1, czyli 1 milisekundę. Jeżeli ten klawisz nie zostanie wciśnięty, idziemy po prostu dalej. A jeżeli zostanie wciśnięty jakikolwiek klawisz, tak więc damy if key różny od -1, zakończymy działanie tej pętli, zrobimy video release i zrobimy cv2 destroy all windows. Ja już teraz szykuję obraz z kamery, kamera jest skierowana na mnie, uruchamiam program I mamy, jestem tutaj. O, z tej strony troszkę włosy widzę lekko nieuczesane, ale obraz z kamery jest. Dobra, to teraz kolejny krok. Musimy postarać się, żeby ta moja twarz tutaj, o, w tę stronę, została rozpoznana. To tak naprawdę bardzo prosta rzecz, bo jedyne, co muszę zrobić, to przekopiować ten kod, który mamy tutaj do rozpoznawania twarzy na zdjęciu. Muszę teraz ten kod wkleić w tym oto miejscu i zamienić IMG, czyli ten wczytywany obraz, na frame, czyli na poszczególne klatki przechwytywane z kamery. I to jest tak naprawdę wszystko. Biorę raz jeszcze kamerę, raz jeszcze uruchamiam program i widzę, że moja twarz została bez problemu rozpoznana. Zobaczmy, czy zostanie rozpoznana twarz również na zdjęciu. Mam tutaj przygotowane zdjęcie na telefonie. Nie, tutaj ta twarz nie została rozpoznana, ale to prawdopodobnie dlatego, że ona jest za mała. Tak więc wprowadzimy tutaj małą zmianę. Zamienimy ten min size z 200 na na przykład 50. I raz jeszcze uruchomię. Moja twarz jest bez problemu rozpoznawana. O, i ta twarz tutaj na zdjęciu też. Oczywiście, jak widzimy, coś tam w tle też się rozpoznaje, co chyba nie jest twarzą, ale w takim razie możemy trochę z tym numerem, z tą liczbą poeksperymentować. Zamiast 50 możemy dać na przykład 100 i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Natomiast ja takich małych twarzy nie będę rozpoznawał, tak więc wrócę do 200. I jeszcze jedna rzecz, którą możemy tutaj zrobić, bo zwróćmy uwagę, ja to wszystko przekopiowałem z tego pliku, tak więc tutaj mamy zupełnie ten sam kod, ten kod jest identyczny, to jest duplikacja kodu. Dobrym sposobem jest więc wyodrębnienie tego do osobnej funkcji. Tak więc utworzę nowy plik, nazwę go tym razem po angielsku Face Recognition i stworzę metodę Recognize Face. I ten kod, który tutaj mamy, wytnę, wkleję. Oczywiście zaimportuję tutaj jeszcze CV2 Data i tu operujemy na obrazie. Tak więc ten obraz muszę przekazać, nazwę to image.
Tutaj rozpoznajemy twarz, tutaj rysujemy prostokąt na tym obrazie, więc ten obraz z narysowanym prostokątem ja jeszcze muszę zwrócić. Return image. Tu jeszcze jeden enter. Wracam do pliku rozpoznawanie twarzy i tutaj importuję from face recognition import recognize face i wywołuję funkcję recognize face, przekazując image, czyli img, i przypisując raz jeszcze do zmiennej o nazwie img to, co zostanie zwrócone przez tę funkcję. Uruchamiam i wszystko cały czas działa. Tak więc to samo zrobię w tym pliku rozpoznawanie wideo, czyli te cztery linie usuwam. Importuję jeszcze from face recognition import recognize face. Usuwam ten nieużywany import. I tutaj mówię recognize face frame i oczywiście do frame'a przypisuję to, co zostało zwrócone. Biorę raz jeszcze kamerę do ręki, uruchamiam i wszystko działa. Moja twarz zostaje rozpoznana. Jeżeli chcesz poznać dobrze Pythona i tworzyć takie i jeszcze ciekawsze aplikacje, zapraszam do mojego najnowszego kursu Python od podstaw, który dostępny jest na stronie pythonodpodstaw.pl. A do 10 czerwca ten kurs dostępny jest w niższej premierowej cenie.